Kolejny dzień turnieju Bydgoszcz Solano Centrum Cup powoli zbliża się do końca. Z pięciu naszych reprezentantów w drugiej rundzie dwóch awansowało do ćwierćfinału. Janek Zieliński pokonał Jana Wójcika w jedynym wewnątrzpolskim meczu singlowym. No i nasz Daniel Michalski wyeliminował jednego z zawodników rozstawionych, Ukraińca Manafowa, w dwóch setach. Natomiast na te miejsca, na te numery rozstawienia nie ma co specjalnie patrzeć, bo zbliżony jest poziom wielu uczestników tej imprezy. Niestety nie udało się, nie udała się ta sztuka Pawłowi Ciasiowi. Mistrz Polski i tenisista, który ostatnio z niezłej strony pokazywał się w tych turniejach w naszym kraju, no nie sprostał Peruwieńczykowi Alvarezowi. cztery do sześciu i cztery do sześciu to sugeruje taki ciasny, zacięty pojedynek. Rzeczywiście tak było, chociaż szczególnie w drugim secie Paweł kilka razy wisiał na, na włosku. No niestety przy tym ryzykownym stylu gry Pawła Ciasia no dziś w zasadzie można powiedzieć, że grał bez serwisu, bo nie wiem, około czterdzieści do czterdziestu pięciu procent trafionego pierwszego podania trudno było coś łatwo zbudować i, i było dużo takiej frustracji na korcie. Widać było, że to nie jest jakiś najlepszy dzień Pawła. On zresztą po meczu zgłosił jakiś uraz superwizorowi, wycofał się z gry podwójnej, miał tutaj jeszcze grać wieczorem debla. Miał grać debla w parze z turniejową jedynką, jeżeli chodzi o grę pojedynczą, tym Denisem Jewsiejewem, reprezentantem Kazachstanu. Postać bardzo ciekawa, człowiek uśmiechnięty, człowiek o wielu twarzach, taki tenisowy bad boy, można powiedzieć. Dziś słabiutki początek meczu z Ukraińcem z eliminacji, z Saczko, natomiast później dwa sety, no po prostu przejechał się Kazach po rywalu jak walec i na pewno należy traktować go poważnie, jeżeli chodzi o jakieś turniejowe szanse na zwycięstwo w całej imprezie. Niestety nie udało się dołożyć do tego fajnych wyników deblowych. Mówię oczywiście o naszych zawodnikach. Przed momentem dwie nasze pary poległy w super tiebreakach. Bliżej było u Janka Zielińskiego i Kacpra Żuka, którzy, którzy przegrali osiem do dziesięciu, chociaż w tym super tiebreaku prowadzili już siedem do czterech z parą rozstawioną z numerem pierwszym, natomiast na sąsiednim korcie dosłownie kilka minut później trzy do dziesięciu w super tiebreaku przegrali Michał Dębek i Daniel Michalski. Także w deblu już nie mamy żadnego przedstawiciela na etapie półfinałów imprezy, natomiast w ćwierćfinałach singla mamy dwóch ludzi, Janka Zielińskiego i Daniela Michalskiego, i jutro o godzinie jedenastej te ćwierćfinały wystartują.